Gratulacje, w końcu się udało wyprzedzić Dawida Kubackiego, mówiąc pół żartem, pół serio, bo wczoraj zapowiadałeś, że wczoraj dałeś mu wygrać, ale dzisiaj będzie twój dzień.
Tak, no tak mówiłem, no i dzisiaj po pierwszej serii sobie myślę, kurde, no odskoczył, trzeba w drugiej rypnąć daleko. No i w sumie, no tak jeszcze, <laughs> no tu później Mikołaj był, myślę po pierwszej serii zrobię sobie z nim foto. No i zrobiłem sobie z nim foto, no i mówię mu, żeby mi dmuchał teraz, no bo jak mi nie będzie dmuchał, no to dupa z tego, no i <laughs> chyba mi dmuchał, no bo tak, no bo mi tam tak wyleciałem i później tak kurde leci, leci, ja myślę, no widzę tą linię, że już jest, no i poleciało, no ale to dobrze, no fajnie, fajnie, tak, no fajnie, fajnie.
Może trzeba było list wysłać do Świętego Mikołaja, list mu zostawić z jakimiś życzeniami.
A to już dostał, ale nie słuchał.
Ale jest pierwsze podium w sezonie.
<laughs> Trzeba było osobiście mu pogrozić palcem i wtedy od razu jest, kurde.
Mikołajowi lepiej nie grozić, ale jest pierwsze podium w sezonie.
Tak, kurde, i to w drugich zawodach, ojej, ja nie wiem, co to się dzieje, kurde, jak ja do jutra dotrwam.
A <laughs> 2 lata temu też byłeś na podium, też z Polakiem, no ale dzisiaj dystans społeczny chyba trzeba będzie zachować na podium.
No ja tam nie lubię tak blisko jego stać, <laughs> nie, bo on bąki puszcza.
Piotrek, ale tak już mówiąc trochę po fachowemu, zagrało dzisiaj wszystko, bo wczoraj mówiłeś, że nie wiesz, czy latać wysoko, czy nisko, jak to dzisiaj było?
A znaczy, no, nie wiem, w sumie tak koncentrowałem się na tym, co jest do mnie istotne i no i fajnie mi się skakało. A czy wszystko zagrało, no to trudno mówić, no już to po zawodach jest. Jutro mamy nowe zawody, no i trzeba jutro dalej walczyć.
I trzymam kciuki za jutrzejsze zawody. Gratulacje.
<laughs> Dzięki bardzo.